Lata 60. to dekada kontrastów, odważnych, nasyconych barw oraz nostalgii i powrotów do przeszłości. Kolory podstawowe dominowały, były wyraziste i pełne życia i choć dawały po oczach, to nie było w tym tandetności, takiej znanej nam bardziej z lat 2000. Daleko im było do kiczu. Róż odgrywał również ważną rolę, bo symbolizował dziewczęcość, młodość, inspirację dziecięcością to jest coś charakterystycznego dla lat 60. Spójrzcie tylko na te pozy. To też dekada eksperymentu z formą, z kolorem, z muzyką. W latach 60. oczy całego świata skierowały się w stronę Wielkiej Brytanii, Londynu. W tym właśnie kraju powstawały kultowe zespoły jak The Rolling Stones czy The Beatles. Moda jeszcze nigdy nie była tak wolna i przepełniona możliwościami, a Wielka Brytania odmieniła jej trochę oblicze, skupiając się na tej modzie ulicznej, na czerpaniu inspiracji z tego, co noszą normalni ludzie. Egzotyczne barwy to coś, z czym powinniśmy kojarzyć końcówkę lat 60., tak jak i psychodelia i ruch hippie. To jest końcówka lat 60. W Polsce wiadomo, lata 70. Ale moda zwykle przychodzi do nas z opóźnieniem. Żeby nie było tak kolorowo, to subkultury jak motsi czy bitnicy promowali monochromatyczną paletę. Czerń i biel to również coś, co opanowało ulice.